Szanowni Państwo, ważna decyzja polskiego rządu w dniu wczorajszym. Rada Ministrów na wniosek ministra sprawiedliwości Zbigniewa Ziobro podjęła decyzję, aby Polska formalnie złożyła wniosek do Komisji Europejskiej z artykułu 4 rozporządzenia o liberalizacji handlu Ukraina-Unia Europejska o tak zwanej klauzuli ochronnej, po to, żeby chronić polskich rolników, polskich producentów zbóż i rzepaków. To jest formalna droga, która otwiera możliwość dywersyfikacji stawek celnych. I w mojej ocenie i w ocenie Solidarnej Polski, która zajęła w tej sprawie, wspierając ministra Zbigniewa Ziobro, to stanowisko jest zbieżne z opiniami wszystkich organizacji rolniczych i przede wszystkim pozwala w sposób systemowy chronić polskich rolników. Bardzo serdecznie chcemy tutaj podziękować i panu premierowi, i całej Radzie Ministrów za podjęcie wniosku Solidarnej Polski. Zakończył się również wczoraj stół okrągły z organizacjami rolniczymi, na którym zostały podjęte konkretne zobowiązania, w tym również obszary, którymi zainteresowana jest Solidarna Polska. Bardzo serdecznie dziękuję panu Norbertowi Kaczmarczykowi, który był inicjatorem kilka miesięcy pomysłu, który wczoraj został zaakceptowany, o szybkiej ścieżce stawiania zbiorników i silosów zbożowych, uproszczenia prawa budowlanego. Została również podjęta bardzo ważna rzecz, kwestia do rozstrzygnięcia do końca maja 2023 roku. O tym również mówiła Solidarna Polska od kilku miesięcy i mamy gotowy projekt ustawy. Wprowadzenie standardu benzyny E10, czyli z większą ilością komponentów, da to możliwość odbioru około 500 tysięcy, 600 tysięcy ton rzepaku i zbóż rocznie, wsparcie dla polskiego rolnictwa oraz czystsze powietrze, ponieważ więcej będziemy korzystać z biokomponentów, a nie z importowanej ropy naftowej. Jestem przekonany, że PKN Orlen jako multienergetyczny koncern podejdzie do tej propozycji, która została uzgodniona z organizacjami rolniczymi na stole okrągłym w Ministerstwie Rolnictwa i Rozwoju Wsi w sposób profesjonalny, tak aby już od przyszłego roku po wejściu w życie, mam nadzieję, w tym półroczu ustawy o E10, ta ilość biokomponentów z korzyścią dla polskich rolników się zwiększyła. Ważna kwestia, szanowni państwo, dzisiaj najważniejszą rzeczą jest szybka decyzja Janusza Wojciechowskiego i całej Komisji Europejskiej, aby po wpłynięciu od pana Waldemara Budy wniosku o wszczęcie klauzuli ochronnej z artykułu 4 natychmiast Komisja Europejska zadecydowała o nałożeniu jak najwyższych ceł na produkty rolne z Ukrainy, aby zatrzymać w sposób systemowy import. To wzmocni pozycję Polski jako państwa tranzytowego i spowoduje wsparcie polskich producentów zbóż i rzepaku.
Szanowni Państwo, klauzula ochronna jest to niezwykle istotne zabezpieczenie dla polskich rolników, dlatego że w sytuacji kryzysu, wojny na Ukrainie mamy do czynienia z importem zbóż z Ukrainy i nadwyżką zboża na terenie Rzeczypospolitej Polskiej. Polska produkuje około 37 milionów ton zbóż rocznie, eksportuje od 5 do 9 milionów ton. W tej chwili zboże, które zalega, może spowodować i powoduje już wielkie problemy, jeżeli chodzi o ceny zbóż, jeżeli chodzi o niestabilność rynku rolnego. Dlatego niezwykle istotne jest to, by w sytuacji, którą już zaobserwowaliśmy, która jest i dzieje się na naszych oczach, zastosować tą klauzulę ochronną. Klauzula ochronna dotyczy przede wszystkim tego, by przyjrzeć się sytuacji związanej z państwem przygranicznym, jeżeli chodzi o wojnę, jeżeli chodzi o przepływ niekontrolowany tych towarów. Dziękuję panu ministrowi Zbigniewowi Ziobro, Solidarnej Polsce, panu ministrowi Januszowi Kowalskiemu, że już kilka miesięcy temu zwrócił na to uwagę i te dokumenty trafiły na biurko pana premiera Henryka Kowalczyka. Dziś to się dzieje. Wczoraj została podjęta decyzja na Radzie Ministrów dzięki skuteczności pana ministra Zbigniewa Ziobro, pana ministra Janusza Kowalskiego. Rzeczywiście ten interes polskiego rolnika w tym zakresie będzie zabezpieczony. Istotne jest to, by w każdy możliwy sposób zdejmować to zboże z rynku. Również pomysłem Solidarnej Polski, pana ministra Janusza Kowalskiego było to, by zdejmować zboże poprzez po prostu zrobienie z niego paliwa. Mówiło się o nadwyżkach rzepaku i aby więcej biokomponentów trafiało do paliwa. Również to się dzieje. Wczoraj na okrągłym stole była rozmowa o tym, by również ten rzepak trafiał do tych biokomponentów, żebyśmy zdejmowali go z rynku. Przed nami kolejne wielkie niebezpieczeństwo, czyli zasiew zbóż jarych na Ukrainie. Ukraina nie zasiała w takiej formie i w takiej ilości zbóż ozimych, więc będzie stawiać na zboże jare, czyli na słonecznik, będzie stawiać w biopaliwa i poprzez wykorzystanie naszych produktów. Niezwykle istotne jest to, co proponowaliśmy jako Solidarna Polska już kilka miesięcy temu, jeżeli chodzi o zbiorniki zbożowe. Proszę zobaczyć, w jaki sposób Erdogan i Turcja przejmowali te kontyngenty zbożowe, by zabezpieczyć się i być wielkim graczem na rynku światowym. Widzimy ten kryzys, ale kryzys nie jest wywołany tylko samym zbożem. Kryzys wywołany jest przede wszystkim upośledzeniem Europy, jeżeli chodzi o magazyny zbożowe. Gdyby Polska, gdyby Europa miały więcej silosów zbożowych, zbiorników zbożowych na tamten moment kryzysu, dzisiaj to zboże byłoby wielkim kapitałem, którym moglibyśmy handlować również z państwami, które tego zboża nie mają. Więc tutaj również kolejna wielka inicjatywa Solidarnej Polski, akceptacja rządu, jeżeli chodzi o budowę Silosów zbożowych, uproszczona procedura budowlana. Do tego dokładamy dopłaty do budowy tych zbiorników, tych silosów, by zabezpieczać zboże i w sytuacji, gdzie nie może ono trafiać na rynek, by trafiało do państw, do krajów docelowych, gdzie to zboże zostało zamówione. Będziemy wielkim spichlerzem, jesteśmy wielkim spichlerzem zbożowym, ale musimy zabezpieczyć przede wszystkim w tym zakresie interes polskiego rolnika, ażeby te 37 milionów ton, które są produkowane rokrocznie, ażeby nie zmarnować tego wielkiego potencjału. Ten wielki kryzys jesteśmy w stanie wspólnymi siłami pokonać. Te trzy rzeczy, o których tutaj wspominamy z panem ministrem Januszem Kowalskim, to ta klauzula bezpieczeństwa, to budowa zbiorników, to biopaliwa i czwarta rzecz, o której bardzo mocno wspominam i chciałbym, aby wybrzmiała, czyli kwestia związana z kontraktacją. Kontraktacja niezwykle istotna, kiedy ceny idą w dół, również poprzez Krajową Grupę Spożywczą. Warto o tym mówić, by Krajowa Grupa Spożywcza zainwestowała w kontraktację, ażeby podmioty prywatne, rolnicy mogli ustabilizować swoje ceny, więc to jest wielki plan polskiego rządu, wielki plan Solidarnej Polski, ministra Zbigniewa Ziobry, ministra Janusza Kowalskiego, abyśmy wspólnymi siłami wyszli z tego kryzysu, bo Polska jest potrzebna, jeżeli chodzi o rolnictwo, jest spichlerzem Europy i tylko bezpieczny rolnik to bezpieczna Polska, to bezpieczna Europa.
Szanowni Państwo, ale dzisiaj znaleźliśmy się tutaj w Sejmie również po to, aby zgłosić bardzo ważny apel. Apel do mediów, do wszystkich również polskich rolników, ponieważ ujawnię, że jednym z ważniejszych postulatów na wczorajszym okrągłym stole organizacji rolniczych był postulat ujawnienia nazw firm, które sprowadzają kosztem polskich rolników importowane zboże czy kukurydzę. I szanowni Państwo, drodzy przedstawiciele mediów, bez względu na swoją wrażliwość, uprzejmie apelujemy, bo w tym miejscu, właśnie w tym miejscu, często stają przed wami fałszywi obrońcy polskiej wsi, fałszywi obrońcy polskich rolników, ludzie Polskiego Stronnictwa Ludowego, którzy cynicznie składają dzisiaj wniosek o odwołanie ministra Kowalczyka, a sami nie potrafią odpowiedzieć na proste pytanie, które Solidarna Polska od wielu tygodni zadaje. Czy działacze Polskiego Stronnictwa Ludowego, czy działacze Polskiego Stronnictwa Ludowego stojący na czele spółek handlujących zbożem, tacy jak na przykład Waldemar Pawlak, prezes Polskich Młynów, kupowali polskie zboża, polski rzepak, czy ukraińskie zboża, ukraiński rzepak? Czy cyniczni politycy PSL-u, którzy tak dużo mówią o ochronie interesów polskich rolników, cynicznie składają wniosek o odwołanie ministra Kowalczyka, milczą w tej ważnej sprawie? Apelujemy do państwa, zadajcie pytania. Jak stanie tutaj ten były Promotor rosyjskiego gazu, Waldemar Pawlak, który cynicznie będzie mówił o obronie interesów polskiej wsi, zadajmy pytanie Waldemarowi Pawlakowi, czy kupował zboże polskie czy ukraińskie. A dzisiaj najważniejszą kwestią jest realizacja postulatu Solidarnej Polski. Cła na zboże i produkty z Ukrainy, obrona polskich interesów po to, żeby wzmocnić siłę Polski jako państwa tranzytowego. To jest zadanie dla całej Unii Europejskiej, żeby tak politykę handlową ustawić, żeby chronić polskich producentów, żeby nie bankrutowali, żeby uniknąć gigantycznego kryzysu żywnościowego. Dziękuję. Czy są jakieś pytania?
Tak, mamy pytanie. Ja mam pytanie. Chciałam zapytać, czy rząd i dlaczego rząd, i w tym Solidarna Polska, budzi się z ręką w przysłowiowym nocniku? Pamiętamy latem, jak opozycja i rolnicy ostrzegali przed tym, że to będzie psuło rynek, ten niekontrolowany tranzyt zbóż. I ja pamiętam, co państwo mówiliście wtedy. Mówiliście wtedy, że to jest gra, dokładnie punkt widzenia Donalda Tuska jest zbieżny z rosyjską propagandą. Mówił Jarosław Kaczyński, cytuję, że ważne, by rolnicy wiedzieli, że to zboże z Ukrainy nie jest dla nich zagrożeniem. I teraz panowie budzicie się po kilku miesiącach i robicie z siebie obrońców rolników, skoro nawet Ardanowski ostrzegał, że tak będzie i nikt go nie słuchał. Wtedy były ataki.
Szanowna pani redaktor, gdyby Solidarna Polska odpowiadała za relacje Polska-Unia Europejska, a my w tych relacjach i w diagnozie zawsze mamy rację od wielu lat, kiedy bronimy polskiego węgla, kiedy bronimy Polaków przed Fit for 55, kiedy bronimy przed tymi pomysłami ograniczającymi silne polskie rolnictwo. Również w kontekście handlowym na pewno wprowadzilibyśmy do rozporządzenia z 30 maja 2022 roku takie instrumenty, które chroniłyby polskich rolników. Ale chcę jasno szanownej pani redaktor powiedzieć, możemy się w wielu rzeczach sprzeczać, ale proszę spojrzeć na fakty. To właśnie Solidarna Polska w styczniu tego roku złożyła wniosek, który został poparty przez pana ministra Henryka Kowalczyka, za co mu chwała, o to, aby wystąpić do pana ministra pana Waldemara Budy o nałożenie ceł na kukurydzę 94 euro za jedną tonę oraz
Tak, ja mówię o lecie, panie ministrze, ja mówię o lecie i wtedy ani Zbigniewa Ziobro, ani pana nie było.
skorzystanie z klauzuli,
No nikogo nie było.
jeżeli mogę,
Atakowaliście wszystkich, którzy podejrzewali, przewidywali taki scenariusz o to, że grają z Putinem do jednej bramki.
jeżeli mogę, szanowny panie, jeżeli mogę dokończyć, będę wdzięczny.
No tak było.
Nie znam ani jednego polityka, który w tamtym czasie mówił o konieczności nałożenia ceł na produkty rolne z Ukrainy.
Bardzo proszę.
I myślę, że pani
Ale była mowa o kaucjach chociażby i mówił o tym PSL wielokrotnie, składał projekt ustawy.
redaktor o tym wie. Jeżeli chodzi o Polskie Stronnictwo Ludowe, to apeluję, aby przede wszystkim wytłumaczyli się z działalności swoich działaczy stojących na czele spółek zbożowych.
Ale ja pytam, dlaczego panowie tyle miesięcy nie mówiliście o problemie, kiedy było już wiadomo, że idą żniwa i będzie problem?
Dzisiaj rolnicy oczekują konkretów, a nie słów. Dlatego pokazuję, że jeżeli kilka miesięcy temu złożyliśmy wniosek o Ukraińce, 3 miesiące,
W styczniu to są dokładnie 2 miesiące. Zależy kiedy.
o cła na ukraińskie zboża 19 stycznia, dokładnie 3 miesiące, 3 miesiące, 3 miesiące.
No, czyli 2 miesiące z kawałkiem. Mamy 30
No to 3 miesiące, pani redaktor, 3 miesiące.
Styczeń, jak 19 stycznia, 19 lutego i
3 miesiące. Prawie 3 miesiące.
Panie ministrze,
19 marca to są 2 miesiące plus kawałek.
19 stycznia. Ale pani redaktor,
No, ja umiem liczyć, panie ministrze.
pani próbuje dzisiaj zakrzyczeć bardzo ważną decyzję polskiego rządu.
Nie, ja po prostu próbuję się dowiedzieć, bo pan nie odpowiada na te pytania, dlaczego latem
Jest ważna decyzja.
można?
lekceważyliście problem, a teraz mówicie, że
Dzisiaj rolnicy, ale kto lekceważył problem?
Jeśli mogę,
stajecie, że dzięki wam w ogóle cokolwiek się będzie działo.
Pani redaktor, a nie zostało tak? Nie została wczoraj podjęta decyzja we wczorajszej Radzie Ministrów?
No ale to już premier to zapowiadał.
Ale co zapowiadał?
Bez wniosku Zbigniewa Ziobry
panie redaktor,
Ale co zapowiadał, jeżeli chodzi o walkę o Polskę?
i minister Kowalczyk. O to, że będzie decyzja o kaucji.
Nie. To była decyzja pana ministra Zbigniewa Ziobro.
Panie redaktor, jeśli można uzupełnić tą odpowiedź. Bardzo istotne jest to, że w momencie, kiedy towary rolno-spożywcze z Ukrainy zaczęły trafiać do Polski, podjęta była ta decyzja przez Komisję Europejską i przez Parlament Europejski, więc to jest niezwykle istotne. Posłowie nad tym głosowali, czyli wszyscy polscy posłowie.
Wszyscy polscy.
Pamiętamy sytuację, bo też oddajmy sprawiedliwość tamtym czasom. Tamte czasy były bardzo trudne ze względu na możliwość wybuchu wojny również przy granicach Polski. Mówiło się o tym, że w Europie będzie głód, że trzeba zabezpieczać to zboże, że jest to niezwykle istotne, by rzeczywiście te produkty rolno-spożywcze z Ukrainy trafiały do Europy. I wszyscy parlamentarzyści, europosłowie podjęli te decyzje. Natomiast dzisiaj sytuacja, pamiętamy sytuację bardzo wysokich cen zbóż, powyżej 1600 zł nawet za tonę. I była również problematyka związana z hodowlą w Polsce. Hodowcy mieli problem z zbyt wysokimi cenami paszy i te hodowle już zaczynają mieć problemy finansowe. Więc pojawiła się nisza na rynku, pojawiła się możliwość i pojawiły się niestety kolejne problemy wynikające cały czas z sytuacji wojennej. Ukraińskie zboże trafiło również do hodowli poprzez zbudowanie z tego materiału paszowego. Dzisiaj trzeba reagować na rynek. Cena nie może przekraczać 2000 zł za tonę, bo co to znaczy dobra cena? Cena też nie może spadać poniżej 1000 zł za tonę, więc tutaj jest to wielkie zabezpieczenie, o którym mówi pan minister Janusz Kowalski, ale też niezwykle istotne jest tu, by mówić o pieniądzach, które też zostały wydane w ostatnim czasie, w ostatnim kwartale przed Nowym Rokiem. Miliard złotych dla polskiego przetwórstwa z KPO refundowanego przez polski budżet, czyli właśnie na rośliny niskonakładowe, typu na przykład soja, słonecznik, które są coraz bardziej popularne w Polsce ze względu na niższe nakłady azotowe. Więc to jest niezwykle istotne, by powiedzieć też o tych pieniądzach. Panie ministrze, dziękujemy, że resort zadziałał tutaj w tym zakresie, ponad miliard złotych wydany i jeszcze 3,5 miliarda w zakresie przetwórstwa, na olejarnię, na małe przetwórstwo dla rolników, by ten rynek również obudzić, by pobudzić przedsiębiorczość na wsi, a poprzez to, by zbudować nowe rynki zbytu i zdjąć ten towar z rynku w postaci produktu już przetworzonego.
Dziękuję pani redaktor za to pytanie. Mam i ufam również to, że Gazeta Wyborcza będzie mówiła głosem polskich rolników, bo wszystkie wczoraj polskie organizacje, pani redaktorze, jeżeli mogę, czy mogę powiedzieć, czy mogę?
Mówi, dlatego o to pana pytam, panie pośle, bo gazeta pisała o tym i pamiętam dokładnie, jak było. Od początku nie, no ale zaczyna pan od ataku, to ja teraz odpowiem.
Jeżeli nawet nie, ja nie atakuję, ja właśnie bardzo ufam państwu, że będziecie mówić dzisiaj głosem polskim.
Pozwoli pan, że ja odpowiem. Dlatego pytam pana, dlaczego wtedy atakowaliście tych, którzy Ostrzegali, włącznie z panem ministrem Ardanowskim, który był oskarżany, że podburza wieś.
Ja ufam, że nie jest pani, jeżeli mogę.
I wszystkie te czarne scenariusze się spełniły, a państwo teraz udajecie, że te kilka miesięcy nic się nie działo.
Jeżeli mogę, jeżeli mogę. Wszystkie polskie organizacje oczekują dzisiaj ustabilizowania sytuacji po to, żeby pomóc polskim rolnikom. I to, że Zbigniew Ziobro wystąpił razem z Solidarną Polską z wnioskiem o klauzulę ochronną i Polska oficjalnie taki wniosek do Komisji Europejskiej złoży, co jest zgodne z interesem polskich rolników i zgodne z apelami wszystkich organizacji, jest informacją dobrą. I ufam, że również Gazeta Wyborcza to doceni.
Dlaczego nie zrobił tego wcześniej?
Dziękuję.
Próbuję się dowiedzieć. Dlaczego nie zrobił tego wtedy, w czerwcu, kiedy była o tym mowa, że to się tak skończy, skoro nie będą plombowane wagony i skoro nie mamy takiej przepustowości, żeby przewozić to zboże.
Ale to nie jest pytanie, ale to nie jest pytanie, to nie jest pytanie, to nie jest, pani redaktor, to nie jest pytanie do Zbigniewa Ziobro, który jest ministrem sprawiedliwości.
A dla kogo?
To, że dzisiaj minister sprawiedliwości zareagował i doprowadził do tego, że Polska złoży ten wniosek, jest jednak dobrą informacją.
To sam pan mówi, że Ziobro ratuje rolników. Dlaczego nie ratował wcześniej?
Bardzo dziękuję. Czy kolejne pytanie?
Tak, ja mam pytanie o zdegradowanego przez ministra właśnie Ziobrę prokuratora Oniszczuka, który wygrał przed sądem dzisiaj. To pierwszy jest taki wyrok. Został zdegradowany w 2016 roku. Sąd uznał to za dyskryminację w pracy. To jest właśnie jedna z tych osób, która po przejęciu władzy nad prokuraturą przez pana Ziobrę stała się takim obiektem masowej czystki.
Ale to jest pytanie do prokuratury, do organizacji prokuratury.
Kto ponosi odpowiedzialność za...
Proszę pytać o prokuraturę krajową o to. Nie jesteśmy tutaj władni do tego, żeby komentować decyzje personalne prokuratury. Ufam prokuraturze, jestem przekonany, że profesjonalne odpowiedzi.
No ale mamy wygraną przed sądem. Kto w takim razie ponosi te konsekwencje za te czystki w prokuraturze, które miały miejsce i mają miejsce?
Na pewno pan minister Zbigniew Ziobro ponosi pełną odpowiedzialność za skuteczność prokuratury. Dzisiaj jest wrogiem numer jeden chociażby dla Platformy Obywatelskiej, dlatego że tacy ludzie jak Rafał Trzaskowski i całe zaplecze Rafała Trzaskowskiego, które w naszej ocenie i w ocenie również sądu, który dopatrzył się prawdopodobieństwa popełniania przestępstwa związanego z aferą śmieciową, jest rozliczane. I jeżeli prokuratura działałaby w sposób nieprofesjonalny, to tacy ludzie, którzy doprowadzili do wysokich cen w Warszawie za śmieci, dzisiaj uśmialiby się warszawiakom w twarz. Na szczęście prokuratura łapie przestępców, rozbija kolejne mafie, mafie VAT-owskie, lekowe, dopalaczowe i chwała za to.
A jakie korzyści przynosi w takim razie Zbigniewowi Ziobrze to takie żonglowanie prokuratorami?
Minister Zbigniew Ziobro jest wrogiem numer jeden dla wszystkich przestępców, jak i również dla polityków Platformy Obywatelskiej, którzy zawsze w mojej ocenie stawali za przestępcami, którzy zresztą mają najwyższe poparcie w zakładach karnych, gdzie przestępcy głosują najczęściej na Platformę Obywatelską. Jeżeli podejmowane są decyzje personalne w prokuratorze, to na pewno są podejmowane właśnie z kryterium efektywności łapania przestępców. To na ministra Zbigniewa Ziobro został wydany wyrok, na szczęście zostali sprawcy złapani, wyrok zabójstwa. W związku z tym wielki szacunek dla ministra Ziobro, że rozbił te wszystkie mafie VAT-owskie i zapewnił miliardy złotych dla polskiego.
Ale to pan podważa teraz wyrok sądu, ten, który W sprawie prokuratora Oniszczuka.
Ja nie znam tego wyroku sądu i nie wiem, czy to jest ostateczny wyrok sądu będzie.
Ale teraz prokuratura musi zapłacić 45 tysięcy złotych prokuratorowi.
Znaczy, sądownictwo, szanowna pani redaktor, to jest kwestia oczywista, że będziemy walczyć o to, żeby dokończyć reformę sądownictwa, która w 2017 roku została zatrzymana. Mnóstwo niestety wyroków zapada kuriozalnych w polskim systemie sądowym. Bardzo wielu sędziów jest rozpolitykowanych i chodzi na ustawki Platformy Obywatelskiej. Nie znam tego wyroku. Ufam natomiast prokuraturze, ufam Zbigniewowi Ziobro, który rozbija kolejne mafie VAT-owskie, również w pani interesie. Dziękuję.
Ale ten wyrok jest nieprawomocny. Czy w takim razie prokuratura będzie próbowała się odwoływać od tego wyroku?
Uprzejma, szanowna pani redaktor, prośba o pytanie do prokuratury. Ja nie jestem przedstawicielem ani rzecznikiem prokuratury. Na pewno
No ale to jednak pana kolega, pana szef zdegradował tutaj pana prokuratora Oniszczuka, więc dlatego stąd pytanie do pana ministra.
uprzejma prośba pytanie do prokuratury krajowej.
To jeszcze ja chciałam zapytać o jedną kwestię dotyczącą Szczecina, bo radni miasta Szczecin przyjęli taką uchwałę dotyczącą pani nagonki na posłankę Magdalenę Filiks i na jej rodzinę. Radni Prawa i Sprawiedliwości częściowo się wstrzymali, częściowo głosowali przeciwko tej uchwale. A jak oceniają właśnie państwo to, że radny Matecki, czyli państwa kolega, zagłosował, jakby nie zagłosował, tylko schował kartę, czyli po prostu tak jakby się wstrzymał od głosu, nie zagłosował za tą uchwałą?
Ja przede wszystkim oceniam, że ta perfidna gra w sprawie afery pedofilskiej Platformy Obywatelskiej, perfidna gra dzisiaj Platformy Obywatelskiej, tych polityków, którzy chcą wykorzystać tragiczną śmierć dziecka, jest czymś po prostu haniebnym. I w mojej ocenie Platforma Obywatelska nie powinna po prostu tak czynić, ani politycy nie powinni wykorzystywać straszliwej informacji o śmierci dziecka. Ja mówię to jako po prostu rodzic. W mojej ocenie każde kwestie dotyczące pedofilów powinny być wypalane żelazem. I dobrze się stało, że ten pedofil został po prostu szybko złapany, osądzony, skazany i siedzi dzisiaj w więzieniu. A ci dzisiaj, którzy bronili pedofilów wielokrotnie, bo niestety politycy Platformy Obywatelskiej w tym budynku, w tej sali wielokrotnie głosowali za interesami pedofilów, między innymi przeciwko kodeksowi karnemu, gdzie zaostrzał Zbigniew Ziobro kary dla pedofilów. I ci dzisiaj politycy cynicznie mówią coś o obronie Polaków przed pedofilami, jak w tym budynku, w tej sali sejmowej bronili pedofilów, bronili przestępców, Platforma Obywatelska. Wstyd mi za nich.
Ale zdaniem opozycji to właśnie pan Matecki miał ogromny wpływ na nagonkę w tej sprawie.
Znaczy, zdaniem proniemieckiej opozycji i samego przemysłu pogardy, którego architektem jest Donald Tusk, właśnie takie są komunikowane i realizowane komunikaty. Pan Dariusz Matecki jest znakomitym polskim patriotą. To, że jest wrogiem numer jeden w zachodniopomorskim województwie dla Platformy Obywatelskiej, trudno, trudno.
To kto powinien ponieść odpowiedzialność za to, że te dane dziecka zostały ujawnione?
Prokuratura, jestem przekonany, w sposób profesjonalny wyjaśni tę sprawę.
No ale prokuratura jak na razie skarży się na pełnomocnika pani Magdaleny Filiks, to chyba jest bardzo
Pani redaktor, to są pytania do prokuratury. Jestem przekonany, pan Zbigniew Ziobro i prokuratura wyjaśnią tę sprawę od A do Z. Ta sprawa musi być wyjaśniona.
Dziękuję bardzo.
Jeszcze.
Jeżeli można, Solidarna Polska, zresztą pan też przed chwilą krytykował działanie sądów. Trybunał Konstytucyjny zajmuje się ustawą o Sądzie Najwyższym. Czy przyjęcie, że ta ustawa będzie zgodna z konstytucją, jest zgodna z konstytucją i wejdzie w życie, pomoże w naprawie sądów?
Nasza ocena, ocena Solidarnej Polski, pana ministra Zbigniewa Ziobro jest z oceną zbieżną z oceną pana prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Andrzeja Dudy. W naszej ocenie ta ustawa jest całkowicie sprzeczna z polską konstytucją. Nie ma w Unii Europejskiej żadnego państwa, w którym możliwy byłby instrument, scenariusz podważania wyroków sądu. A ta ustawa niestety doprowadziła do gigantycznego kryzysu w postaci politycznego podważania wyroków sądów, a więc gigantycznego chaosu. Jestem przekonany, że Trybunał Konstytucyjny, który kieruje się wyłącznie przesłankami konstytucyjnymi, uzna tę ustawę za niekonstytucyjną.
A jak pan ocenia, bo innego zdania jest prezes Kaczyński, on mówi, ta ustawa jest zgodna z konstytucją, prezes Julia Przyłębska jest prezesem Trybunału Konstytucyjnego i mówi o ambicjach, które mają członkowie Trybunału Konstytucyjnego, żeby zająć jej miejsce. Jak pan odbiera to, co powiedział Jarosław Kaczyński w wywiadzie dla PAP-u sprzed 2 dni?
No ja nie jestem władny w tym, żeby komentować słowa lidera Zjednoczonej Prawicy, pana prezesa Jarosława Kaczyńskiego, do którego mam wielki szacunek. Jedno jest pewne, sprawa tej ustawy zostanie, mam nadzieję, szybko podjęta i szybko Trybunał Konstytucyjny zajmie stanowisko. Naszym zdaniem, zdaniem ministra Zbigniewa Ziobro, lidera Solidarnej Polski, ta ustawa jest niekonstytucyjna, dlatego Solidarna Polska i posłowie Norbert Kaczmarczyk, ja oraz pozostałych 18 posłów głosowaliśmy przeciwko tej ustawie.
Jarosław Kaczyński się myli, mówiąc, że ta ustawa jest zgodna z konstytucją?
Każdy ma prawo mieć swoje zdanie. My w tej sprawie mamy jasno. Naszym zdaniem ta ustawa jest niezgodna z konstytucją. Minister Sprawiedliwości jest najbardziej kompetentną osobą w polskim rządzie do tego, żeby zabierać w tej sprawie głos. Jego stanowisko w tej sprawie jest jednoznaczne. Ta ustawa, która powstała poza budynkiem Ministerstwa Sprawiedliwości we współpracy z eurokratami, narusza fundamenty polskiej konstytucji. Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.